Witam Państwa, nazywam się Ewa Gierula, jestem dyplomowanym dietetykiem holistycznym i psychodietetykiem, a także autorką książek Poradnika Zdrowe Dzieci, książki popularno-naukowej Żywność a zdrowie człowieka, a także książki kucharskiej i poradnika Zdrowa Rodzina. Zapraszam do mojego gabinetu dietetycznego dzieci, dorosłych i całe rodziny. Czy spożywanie wyłącznie naturalnych pokarmów może być szkodliwe? Pytanie to mnie kiedyś zaskoczyło, ale po jakimś czasie zorientowałam się, że jest to dylemat niejednej osoby. Kiedyś moje koleżanki ze studiów dietetycznych zadały mi takie pytanie, czy nie sądzę, że trzymanie się diety, która oparta jest wyłącznie na naturalnych pokarmach, takich nieprzetworzonych przemysłowo, bez pestycydów, bez pozostałości środków farmakologicznych stosowanych w hodowli zwierząt, czy to jest do końca bezpieczne, gdyż jeżeli nie spożywamy od czasu do czasu takiej zwykłej, tak zwanej normalnej żywności pochodzącej ze zwykłych sklepów, czyli przetworzonej, zawierających te niepożądane substancje, czy niespożywanie takiej żywności nie jest szkodliwe w tym sensie, że się od niej odzwyczajamy i tracimy na nią odporność? Byłam zaskoczona tym pytaniem, ale podobną kwestię poruszyła niedawno moja znajoma, która opowiedziała mi pewną historię o swojej mamie. Mama ma siedemdziesiąt cztery lata i od wielu, wielu lat odżywia się tylko tym, co sama sobie wytworzy. Innymi słowy, nie kupuje żywności w sklepie, nie je przypadkowej żywności, uprawia własne warzywa, owoce, ma własne kurki, piecze samodzielnie chleb i tak dalej. No i dlaczego tak robi? Nie jest to bynajmniej wynik jej jakichś przekonań, głębszych przemyśleń, idei, tylko bardziej kwestia praktyczna. Otóż jeżeli zje coś przypadkowego, to od razu się potem źle czuje. I nawet może być to żywność nieprzetworzona, na przykład zje zwykłego ogórka ze sklepu, z przypadkowego straganu i się źle czuje, a jeżeli to będzie ogórek z własnego ogródka, wszystko jest w porządku. I ta moja znajoma podejrzewa, że organizm jej mamy tak się wydelikacił, że teraz mama ma wręcz problem i że to nie jest coś pożądanego. Przy okazji ta znajoma powiedziała, że jej mama cieszy się doskonałym zdrowiem. Gdy miała jakąś wizytę u lekarza, nie wiem z jakiego względu, ale spotkała się z lekarzem, lekarz zaczął zadawać jej pytania o to, jakie leki przyjmuje. Okazało się, że żadnych. I lekarz nie mógł wyjść ze zdziwienia, że ta kobieta w ogóle na nic nie choruje. No bo w tym wieku zazwyczaj ludzie na coś chorują i przyjmują jakieś stałe leki.
Więc ta druga informacja jest bardzo, bardzo ważna i uważam, że to jest jedno z najważniejszych, jeżeli nie najważniejsze kryterium tego, czy nasza dieta jest właściwa, czy nie. Czyli to, jak funkcjonujemy i czy jesteśmy zdrowi, czy nie, jak się czujemy na co dzień. Natomiast kwestia, czy nasza wrażliwość ponadprzeciętna, powiedzmy wrażliwość ponadprzeciętna w tym sensie, że porównujemy się do tak zwanych normalnych ludzi, którzy jedzą to, co kupują w zwykłych sklepach, czy ta, powiedzmy, ponadprzeciętna wrażliwość jest oznaką czegoś złego? Otóż nie. Moja interpretacja tej sytuacji jest taka, i to też wyjaśniłam mojej znajomej, że taka wrażliwość na to, co może nam potencjalnie zaszkodzić, jest czymś bardzo, bardzo pożądanym i że niestety większość ludzi, którzy odżywiają się w tak zwany normalny sposób, niestety zatraciło tę wrażliwość i nie odczuwa natychmiastowych złych skutków tego, że zje coś, co nie do końca jest dobre dla ich zdrowia. Taką wrażliwość w zwiększonym stopniu mają kobiety w ciąży, mają małe dzieci, no i właśnie osoby, które pozostają przez dłuższy czas na właściwej, naturalnej diecie opartej na czystych, wysokoodżywczych, nieprzetworzonych przemysłowo pokarmach. I tego rodzaju wrażliwość chroni nas przed czymś, co jest o wiele bardziej niebezpieczne, nie przed takimi doraźnymi złymi skutkami, złym samopoczuciem, ale przed ciężkimi chorobami, które skradają się podstępnie, powoli, które na początku w ogóle nie dają o sobie znać. I niestety ludzie, którzy nie mają tych wczesnych oznak, nie mają tej wysokiej wrażliwości na to, co im może zaszkodzić, czasami są zaskakiwani właśnie przez takie ciężkie choroby. Albo popadają w ciąg chronicznych chorób, może nie ciężkich, ale takich nawracających, na przykład przeziębień, infekcji, infekcji typu grypa i tak dalej. No i tak to się kończy. Natomiast problem jest z tym, że oni w ogóle nie kojarzą tych chorób, w tym tutaj również dotyczy to chorób takich jak nowotwór, nie kojarzą ani oni, ani ich lekarze z tym, co spożywają. Więc ta w cudzysłowie ponadprzeciętna wrażliwość, która tak naprawdę powinna być naturalną wrażliwością każdego zdrowego człowieka, jest czymś bardzo pożądanym i bardzo dobrym. I podam tutaj przykład. Czy można powiedzieć, że niepicie alkoholu spowoduje, że stracimy odporność na alkohol? Poniekąd, jeżeli w ogóle nie pijemy alkoholu i napijemy się bardzo małej ilości alkoholu po długim, długim okresie niespożywania alkoholu albo w ogóle gdy jesteśmy abstynentami, to ten alkohol oczywiście, że silniej na nas zadziała i może nawet wywołać jakieś skutki uboczne albo powiedzmy skutki wesołe, jak zwał, tak zwał, w każdym bądź razie wyraźną reakcję organizmu. Natomiast jeżeli jesteśmy alkoholikami i wypijemy malutki kieliszek wódki, to prawdopodobnie ani my tego nie odczujemy, ani nasze otoczenie.
To samo dotyczy papierosów, to samo dotyczy wrażliwości na kofeinę. Im ktoś więcej pije kawy i herbaty, tym mniej odczuwa skutki wypicia jednej filiżanki kawy czy herbaty, w przeciwieństwie do osób, które od czasu do czasu piją kawę czy herbatę. Wówczas najczęściej ta kofeina o wiele mocniej działa albo działa już w bardzo małych dawkach. I tak samo jest, jeśli chodzi o to, co nam szkodzi w żywności. Część populacji, część ludzi ma tak, że po długim okresie spożywania tego, co im szkodzi, nie odczuwają bezpośrednich dolegliwości. Natomiast stan ich organizmu pogarsza się z roku na rok i powoli, powoli popadają w różnego rodzaju choroby albo są, tak jak wspomniałam, zaskakiwani przez już bardzo groźną chorobę typu nowotwór. I tutaj mamy najprawdopodobniej do czynienia z takim zjawiskiem, które przeczy trochę klasycznej zasadzie toksykologii, że dawka czyni truciznę, czyli coś, co nam szkodzi i jest spożywane w małych dawkach, że nam nie szkodzi. Otóż jest takie zjawisko, które opisałam w książce Żywność a zdrowie człowieka, zbadane przez naukowców już w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych badane i dotyczy to wpływu pestycydów, między innymi pestycydów czy pozostałości plastików również na nasz organizm, że im mniejsza dawka, tym bardziej oddziaływuje na nasz organizm, a w szczególności na nasz układ hormonalny i oczywiście w sposób negatywny. Dzieje się tak dlatego, że receptory hormonów reagują na bardzo malutkie ilości hormonów i niektóre z tych substancji szkodliwych, do których należą pestycydy czy plastik, one właśnie tutaj oddziaływują na układ hormonalny, na receptory hormonalne. No to, to jest takie wyjaśnienie już na, na przykładzie, jak to działa. Także powracając do tej mamy, myślę, że jest wszystko w porządku, że to, że ona jest całkowicie zdrowa i że ma taki wyostrzony organizm na to, co może jej zaszkodzić, jest to bardzo dobra sytuacja. I tutaj też przytoczę słowa profesora Jonathana Brostoffa, specjalisty alergologii, zajmującego się również nietolerancjami pokarmowymi, że osoby, które mają nadwrażliwość pokarmową z kolei, czyli cokolwiek nie zjedzą, dostaną wysypki albo jakichś objawów z nietolerancji pokarmowej, są poniekąd chronieni takimi reakcjami organizmu, bo uważają przez to, są zmuszeni do tego, aby uważać na to, co jedzą. Natomiast ci ludzie, którzy nie mają tych problemów, są bardziej narażeni na głębsze choroby. I powracając też tutaj do argumentu moich koleżanek ze studiów, że no jeżeli, bo tam chodziło o dzieci, jeżeli nie pozwolimy naszym dzieciom poczęstować się czymś, co zawiera pestycydy, jest przetworzone i tak dalej, to one stracą na to odporność. No nie mogę się tutaj z tym zgodzić, gdyż chociażby jeśli chodzi o pestycydy, tak jak mówiłam, nie istnieje dawka bezpieczna.
I mówimy tu o takim niebezpieczeństwie kumulatywnym, o zatruciu kumulatywnym, długookresowym, które należy odróżnić od zatrucia ostrego, do którego ma zastosowanie ta klasyczna zasada toksykologii, dawka czyni truciznę. Na przykład najmniejszej ilości glifosatu, powszechnego, chyba najbardziej popularnego pestycydu, czy najmniejsza dawka rtęci, neurotoksyny, czy aluminium, które również się pojawia w naszej żywności, będzie szkodzić. Nie ma, innymi słowy, bezpiecznej dawki glifosatu, rtęci czy aluminium. Normy na te substancje powinny wynieść zero, chociaż nie zawsze tak się te normy ustala, ze względu na to, że chyba nikt obecnie nie ma w sobie zerowej ilości szkodliwych substancji. No, niemniej nie oznacza to, że one są bezpieczne. Reasumując, nie ma czegoś takiego jak utrata odporności na, powiedzmy, glifosat, aluminium czy rtęć, dlatego że nie można na te substancje się uodpornić. I z tym Państwa dzisiaj pozostawiam. Temat do przemyślenia i jeżeli ktoś chciałby również dodać swój głos, jakieś przykłady z życia, czy zadać pytanie, zapraszam do włączenia się w dyskusję, wypowiedzenia się w obszarze komentarzy pod tą audycją. Dziękuję za uwagę.